Wybrałam się do tureckiej cukierni Simit House na warszawskim Wilanowie. Cukiernia ma również swoje punkty na Ursynowie i w Śródmieściu i chciałam dla Was przetestować tureckie słodkości. Jako pierwszy zamówiłam turecki pudding z mnóstwem bakali. E, są wiórki kokosowe, rodzynki. No jest ich naprawdę tutaj tych bakali dużo. Do tego zamówiłam turecką herbatkę. Za taki zestaw zapłaciłam dwadzieścia pięć złotych i zabieram się za próbowanie. Tak wygląda pudding po wymieszaniu. E, zaraz opowiem Wam o nim troszkę więcej. Pudding okazał się bardzo słodki i sycący. Słodki przez słodką zalewę, część słodkich bakali, sycący przez ich ilość oraz przez, e, ciecierzycę, fasolę i ryż, które również były w środku. Bardzo słodkie i sycące danie. Teraz zamówiłam taką oto bułkę. Przypomina mi ona taką polską, standardową bułkę ze słodkim wypełnieniem. Ta turecka ma podobno orzechy w środku, zresztą nawet je już tutaj troszeczkę widać. No i zabieram się do próbowania. Tak wygląda deser numer dwa w środku. Deser numer dwa mocno mnie zmylił. Deser okazał się kruchym ciastem, takim mocno zbitym, dość słodkim, wypełnionym rodzynkami i siekanymi orzechami włoskimi. Dla mnie idealny w połączeniu z gorzką herbatą. Jego koszt to dwanaście złotych. Jako trzeci deser próbuję dzisiaj brownie. Jego koszt to dziewiętnaście złotych. Tureckie akcenty widać już na pierwszy rzut oka w postaci pistacji, zarówno siekanych, jak i tych w całości. Mam nadzieję, że uda mi się to pokazać, jak to brownie jest soczyste i wilgotne w środku. Ciasto brownie w tureckiej wersji okazało się bardzo dobre. Fajny akcent w postaci tych pistacji. Ciasto bardzo mokre, soczyste. Do tego takie gliniaste, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Bardzo mi smakowało. Jako ostatnie zamówiłam dzisiaj lokum w wersji różanej z nutellą w środku. Cena za kilogram to siedemdziesiąt pięć złotych. Te trzy kawałki kosztowały około pięć złotych. Zabieram się do smakowania. Jeśli chodzi o lokum, to wygląda ono bardzo efektownie. Smak róży przebija się na pierwszy plan, pokonuje nawet nutellę. Dla mnie fajne połączenie. Kochani, podsumowując, Simit House jest na pewno miejscem wartym odwiedzenia. Menu jest bardzo szerokie, ja pokazałam Wam tylko niewielki fragment. Są też śniadania serwowane w wersji tureckiej, oczywiście jest hałwa, balaklawa, yy, i wiele, wiele innych deserów. Yy, warto wpaść, spróbować, poznać. Ja jestem bardzo zadowolona z wizyty i zostawiam Was z fartem, kochani.